Hej, hej, hello, witajcie na kanale Rapture is coming, pochwycenie jest blisko. Dzisiaj Wam chcę powiedzieć taką ważną rzecz, którą Bóg ostatnio mi pokazał, którą też ja wiem z samego doświadczenia, że gdy ktoś jest nawrócony dopiero na początku jego drogi, przeważnie naszą taką rolą takich zwanych chrześcijan, takich naprawdę pobożnych i w ogóle takich wysoko już postawionych, że tak Pana Boga znamy, tacy jesteśmy jest mówienie ludziom: nie rób tego, nie rób tamtego, nie rób tamtego, nie rób tamtego. I wiecie co? I Bóg mi pokazał taką pewną rzecz, że jeżeli ktoś się nawraca i my będzie, powiedzmy na początku, nie wiem, miesiąc jest z Panem Bogiem, nawet może być i pół roku już z Panem Bogiem, to i dalej jest jeszcze takim dzieckiem w duchu, ponieważ uczy się dopiero, co Bóg od niego oczekuje, co Bóg od niego chce. I na przykład jak nawet jakieś piosenkarki, piosenkarze, powiedzmy się nawrócą do Pana Boga i naprawdę mają serce i to widać, że mają serce, bo to widać, że przeżywają to bardzo mocno. A my od razu po nich jedziemy i mówimy: nie rób tego, nie rób tamtego, nie rób tamtego, tego, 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 tego. Powiem Wam, ta osoba od razu się zniechęci i od razu po prostu odejdzie, bo nakazywanie, zakazywanie to jest w religii. Religia to są zakazy, nakazy. To nie jest wolność w Duchu Świętym, to nie jest wolność Panu Bogu. To jest wtedy już religia. Więc jeżeli jesteś w takim systemie religijnym, że tylko są zakazy, nakazy, tego rób, tego nie rób, to to nie jest dobre. Oczywiście tu nie mówię o takich sytuacjach, gdzie na przykład wiadomo, jest przykazanie nie zabijaj, nie cudzołóż, nie kradnij. To są wiadomo podstawy, o takim czymś nie mówię. Ale są o sytuacji na przykład, załóżmy sytuacjach takich jak znam taką osobę, która się nawróciła jakiś czas po mnie, kiedy byłam jeszcze wcześniej nawrócona. I ja mówię do niej: ściągnij ten obraz z tej ściany. To było to dla mnie, ja to wiedziałam już, że to jest złe. Ja wiedziałam, że to po prostu już jest złe, że obrazy różnych postaci świętych i nieświętych to są niedobre dla Pana Boga rzeczy po prostu, bo to jest takie bałwochwalstwo właśnie, tak? I powiem Wam, ja to wiedziałam, a ta osoba jeszcze nie była o tym uświadomiona, ale powiedziałam jej: słuchaj, ściągnij to, to jest niepotrzebne, to w ogóle tam nie ma Pana Boga na tym obrazie. To jest, o tym Biblia mówi, nie ma Boga na obrazie, Bóg jest żywy. I słuchajcie, a ta osoba mówi: nie, ja jeszcze nie ściągnę. Ja mówię: dobra, i wiecie, i ja chciałam po prostu, by ona nie grzeszyła. Ale Pismo Święte mówi, jeżeli ty nie widzisz, że to jest grzech, oczywiście mówię w takich jakby skrajnych sytuacjach, w sensie takim mi chodzi o to, że no wiadomo, jak ktoś, Pan Bóg od razu przecież od razu odcina, że ktoś na przykład, załóżmy kogoś, nie wiem, no, że ktoś cudzołoży, to od razu po jakimś to czasie, nawet tygodnia już będziesz wiedział, że coś jest nie tak, to widzisz, że coś jest nie tak, tak? Albo tak samo inne rzeczy na przykład robisz, to Pan Bóg o tym od razu ci powie, co jest dla Niego najważniejsze na początek. On ci nie powie wszystkiego od razu.
Zobaczcie, jak ciężko było, nawet grzech to jest nieposłuszeństwo Panu Bogu. Adam i Ewa byli w raju i oni byli, słuchajcie, nieposłuszni. I to już dla Boga było wystarczający grzech, że zostali wygnani z raju. Więc co dopiero jakieś cudzołóstwo, morderstwo, picie, palenie, jakieś tam nie wiadomo inne rzeczy, które dla Boga też nie są, uważam, dobrymi rzeczami, ponieważ mamy być ludźmi, którzy będą po prostu odbiegać od tego świata. Nawet gry komputerowe, mówiłam Wam o tym przecież moje świadectwo, więc wiecie, że miałam tak samo z tym problem i tak samo inne rzeczy. Więc Bóg w swoim czasie powie do każdego z nas, co trzeba zrobić, zmienić, że już trzeba to oddać, to oddać, to oddać i powoli to zrobi. Dziecko, gdy się uczy chodzić, ono nie nauczy się od razu chodzić. Ono pierw jeden kroczek, drugi kroczek, trzeci kroczek. Sorki, na przykład też nie nauczy się mówić od razu, tylko będzie mówił słówkami powoli, tak? Najpierw jedno słowo, potem mama, tata i tak dalej, i tak dalej. Czyli Pan Bóg nas tak samo prowadzi duchowo, jeżeli chodzi o życie tutaj właśnie te nasze duchowe. A mamy właśnie być, słuchajcie, przecież jak dzieci. Więc powiem Wam, nie narzucajmy, tak robili faryzeusze, narzucali swoje jarzmo tego, co my już wiemy o Panu Bogu i o tym, co po prostu Pan Bóg nam pokazuje, by inni też tego nie robili, co my nie robimy już. Ale to jest każdego etap człowieka inny. Więc musimy dać mu tą wolność, by on sam zobaczył, sparzył się, że to jest jednak coś nie teges. A uwierzcie mi, po prostu znam po sobie, że jeżeli zauważyłam, że jeżeli widzę, Bóg mi to objawił, wow, to był grzech, słuchajcie, to był grzech. I ja potem się tym dzielę jako świadectwo, że z tego wyszłam, że to jest grzech. Wiecie, jaka to potem satysfakcja jest, że Bóg to pokazał tobie osobiście i że ktoś ci nie musiał tego mówić. Ja, jeżeli chodzi o rzeczy do modlenia się do innych osób, do Maryi i innych osób, różańce i nie różańce, gdzie byłam bardzo różańcowa, czy na przykład jakieś tam, no nie wiem, no rzeczy no różnego rodzaju, każdy z nas wie, co tam Pan Bóg pokazuje mu. Bóg to mi pokazał sam i nikt mi o tym nie musiał mówić, bo ja czułam od ducha, że jak się naprawdę chcę zmienić, to już mój duch chce być czysty. Słuchajcie, my tego nie robimy dla kogoś. My robimy to dla Pana Boga, by być dla Niego czystym, nie dla ludzi wokół. Nie rzucasz fajek, nie rzucasz alkoholu, nie rzucasz pornografii, nie rzucasz masturbacji, nie rzucasz jakichś innych różnych złych rzeczy dla innych. Rzucasz dla siebie i zwłaszcza dla Pana Boga, bo ty po prostu nie chcesz grzeszyć. I to jest podstawa prawdziwego nawrócenia. O tym, co to jest nawrócenie i opamiętanie, powiem Wam oczywiście w kolejnym filmiku, bo to jest bardzo ważna rzecz.
Także słuchajcie, musimy zrozumieć, że jeżeli nawracamy się, jesteśmy długo w Panu Bogu, a tak samo tutaj o tym tak samo mówi też Pismo, bierzcie jarzma tych, którzy są bez siły, naprawdę, no nie dadzą sobie rady znowu zrobić ten grzech. Bierzcie te jarzmo na siebie, mówi Pismo, abyśmy my mogli po prostu wziąć te jarzmo i modlić się za nich. Dzisiaj, słuchajcie, miałam przepiękny sen, miałam przepiękny po prostu sen, ale czekam, aż Pan Bóg po prostu mi objawi, jak to przekazać Wam i jak to powiedzieć, abyśmy po prostu my odebrali z tego snu, bo to wiadomo, ewidentnie może być i do mnie, ale tak samo zawsze się tym dzielę, nawet jak i do mnie, bo to tak samo jest takie ku waszemu zbudowaniu, byśmy po prostu mogli, słuchajcie, się budować, więc nie widzę w tym nic złego, by się z tym nami po prostu podzielić, z tym, co Pan Bóg mówi do mnie, ale pytam się Boga, wczoraj się pytałam Pana Boga, więc tak samo tym bardziej wiem, że tak samo to jest tutaj do nas, do Was, którzy mnie słuchacie. Pytam się, Boże, Boże, co mam im powiedzieć? Ja nie chcę mówić po prostu od siebie, ja chcę mówić to, co Ty chcesz, żebym powiedziała, aby to było od Ciebie dla innych, zwłaszcza zawsze dla mnie, bym to właśnie ja mogła się zmieniać, mogła być oczyszczona, mogła być bardziej Pana Boga bliżej, bym po prostu mogła Mu dawać swoje serce, bo słuchajcie, brudny człowiek tam nie wejdzie. Jak nam się wydaje, że będziemy tu sobie żyć trochę tak, trochę tak, to jesteśmy w bardzo dużym błędzie. Trzeba się, słuchajcie, zmieniać, zmieniać, zmieniać. Więc nie dawajmy jarzmo swoje. Jeżeli wiemy, jesteśmy i właśnie to jest chrześcijaństwo w mądrości. Jeżeli uważasz siebie, że jesteś w Panu Bogu już tak długi czas, tak długo lat, to pokaż to swoim postępowaniem. Jeżeli ktoś coś ci zarzuca, odpuść. Nie jest na tym etapie, co ty jesteś. Jeżeli ktoś nie przeszedł tego, co ty, nie zrozumie cię tego tak samo jak ty, co ty masz inne doświadczenia. Tu moja córka chora, dlatego tak nie mogłam wczoraj nagrać filmiku, a dlatego nagrywam dzisiaj kilka tu od razu, żeby po prostu było już od razu, że tak powiem, na kilka dni, bo wiecie doskonale, że tak robię, ale to jest dla mnie po prostu mega happy, że mogę to robić, to jest dla mnie po prostu błogosławieństwo, słuchajcie, że mogę to dla was to robić. I co dalej, to to, że właśnie każdy z nas jest na innym etapie, więc jeżeli widzicie, że ktoś się z czymś nie radzi, ktoś ma jakąś agresję, ktoś jest jakiś taki, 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 po prostu przyjmijcie go, po prostu, że jest jeszcze niedojrzały. Nawet mogę to być ja niedojrzała. Oczywiście, bo ja cały czas się uczę. A co najfajniejsze jest to, że każdy z nas dostaje inną mądrość od Pana Boga w różnych etapach życia. I na przykład mnie dotyka w tym momencie te słowo, ciebie dotyka w tym momencie to słowo i dlatego dzielimy się tym. Mam tu taką moją piękną, fajną, super ekstra koleżankę, z którą rozmawiam praktycznie codziennie, słuchajcie, gdzie budujemy się nawzajem, co ona po prostu przeżywała, co ja przeżywam, co oczy, co Bóg do mnie mówi, co do niej Pan Bóg mówi i uczymy się tego nawzajem i do mnie mówi w ten sposób, ja się tym dzielę, bo mogę ją zachęcić akurat w jakiejś tam sytuacji, że Pan Bóg pokazał mi to w ten sposób, ona mówi to, ona coś załóżmy, Bóg pokazał jej innego. Ja, słuchajcie, zawsze o tym myślę, co Pan Bóg mówi do innych ludzi, co ja słucham, co to mi coś, powiedzmy, ktoś mówi. Ja to zawsze słucham i sobie jakby przefiltruję w domu, czy to było zgodne z wolą Bożą, czy nie było zgodne z wolą Bożą, czy ktoś już narusza moją osobę, w sensie narusza po prostu moje, tutaj, że tak powiem, terytorium, w sensie takim, że jeżeli ktoś ma inne zdanie, zostawiam to, nie dyskutuję, nie chcę dyskutować. Ja już to jestem na takim etapie, że to zostawiam, ponieważ nie ma sensu. Jeżeli Duch Święty Ciebie nie dotknie do tego, co ja do Ciebie mówię, to widocznie masz innego ducha, bądź po prostu to nie jest ten etap, który po prostu jeszcze Bóg do Ciebie nie przemówił, chyba że ja po prostu mówię coś źle. Ale uważam, że mówię to, co Bóg mi pokazuje, w jaki sposób. Nie jestem idealna, nie mówię wszystko może dobrze, ale mówię Wam tylko to, co po prostu doświadczam codziennie i modlę się o to, żeby Bóg pokazywał, co mam po prostu Wam powiedzieć. A nie robię tego sobie tak o, że mówię sobie tak o, od czapy. Ja się modlę cały czas, Boże, co mam powiedzieć? Chcę mówić to, co Ty mi mówisz, abym wiedziała, aby ten, kto to słucha, był podniesiony, nie zdołowany, tylko po prostu był podniesiony, namaszczony przez Twojego Ducha Świętego i mógł iść do przodu, a nie w dół. Także widzimy się w kolejnym filmiku. Dziękuję za odsłuchanie, dajcie lajka, komentarz, cokolwiek, że tak samo się może zgadzacie, może się nie zgadzacie, ale oczywiście w miłości Chrystusowej, ponieważ każdy jest, mówię, na innym etapie, więc przyjmujmy to, co mówię, by pomyśleć, może jednak w tym racja jakaś jest. Jeżeli nie ma, daj mi do tego werset Biblii, że o tym nie ma. Ja patrząc na werset biblijny, pokazują mi tu te wersety to, że każdy jest na innym etapie po prostu, że tak powiem, swojego życia. I jeżeli na przykład niektórzy mięso mogą jeść, a niektórzy mięsa nie mogą jeść, tak? To jest też kwestia sporna, co kto może, a co kto nie może. To jest twoja osobista relacja z Panem Bogiem, ale oczywiście nieosobiste jest to, by głosić Ewangelię wszystkim, o tym, co mówiłam ostatnio, ale zwłaszcza tym, których Bóg do ciebie przysyła, bo nie wszyscy przyjmą to po prostu, co ty do nich mówisz. I to strata czasu, a inny do nich dotrze na przykład. I załóżmy, ja mogę do niego nie dotrzeć, ale ktoś inny do niego dotrze bardziej na przykład. Innym słowem, innym doświadczeniem i takie tam inne rzeczy. Także tak to by wyglądało na tą chwilę, co ja chciałam Wam powiedzieć. Wierzę, że to jest od Pana Boga i widzimy się w kolejnych filmikach. Ja miałam sen, widzicie, moja córka też miała sen, właśnie zaraz ten filmik Wam tak samo puszczę, bo już nagrałam, jaki miała przepiękny sen. I tak samo jeszcze inne rzeczy, które tak samo Wam chcę powiedzieć. Także do usłyszenia już niebawem. <laughs>